Cześć! Dziękuję, że tu jesteś. Medytacja to jedna z najlepszych rzeczy, jakie możesz dla siebie zrobić. Jaki masz dziś nastrój? Cokolwiek odpowiesz, pomyśl sobie, że właśnie przyszła chwila, w której poczujesz się dobrze. Zabieram cię dziś na zimowy spacer po parku. Nieważne, jaka jest pora roku, w momencie, gdy słuchasz tego nagrania. W świecie, do którego się teraz przeniesiemy, panuje właśnie piękna, zimowa aura. Zanim pójdziemy na wspólny spacer, upewnij się, że przez najbliższych kilkanaście minut nikt ci nie będzie przeszkadzał. To czas tylko dla ciebie. Postanów sobie, że niczym innym nie będziesz się teraz zajmować. Usiądź lub połóż się. Możesz przykryć się kocem. W końcu tam, gdzie się wybierzemy, trwa teraz mroźna zima. Jesteś w parku. Wszędzie wokół widzisz śnieg. Biały puch pokrywa suche, pozbawione liści gałęzie drzew. Biała jest ścieżka, po której idziesz. I dachy domów, które widać w oddali. Nawet ławki, na których jeszcze niedawno można było odpocząć, są teraz pokryte białym, miękkim kocem. Poza mroźnym wiatrem i skrzypieniem śniegu pod stopami w parku nie słychać wielu dźwięków. Ptaki, które tak chętnie koncertują w ciepłe dni, teraz zamilkły. Co jakiś czas odzywa się jedynie sroka, która obserwuje przechodniów w nadziei, że dostanie coś do jedzenia. Masz wrażenie, że przyroda usnęła, chcąc przeczekać mróz. Jedynie ślady ptaków na śniegu wskazują, że życie nadal trwa. Jest tylko cichsze, ukryte przed zimnem. Weź teraz głęboki wdech.
Poczuj, jak tysiące malutkich igiełek kłują cię w nozdrza, czoło, skronie, gardło i klatkę piersiową. Mroźne powietrze dociera do każdej komórki twojego ciała. Czujesz, jak powoli się w tobie ogrzewa, łagodnieje. Weź jeszcze jeden głęboki wdech nosem i spróbuj poczuć, jak pachnie zima. Czy to zapach śniegu? Lodu? A może zima nie ma żadnego konkretnego zapachu? Skupmy się teraz na tym, jak czuje się twoje ciało, spacerując po parku. Co robią twoje dłonie? Czy są otwarte i swobodne? A może zaciśnięte? Spróbujemy teraz kilka razy je zacisnąć i rozluźnić. Weźmiemy głęboki wdech nosem i wstrzymamy powietrze w płucach na pięć sekund. W czasie wstrzymania oddechu zaciśniemy mocno obydwie dłonie. Wraz z wydechem rozluźnimy je. Głęboki wdech. Zatrzymaj powietrze i zaciśnij dłonie. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. A teraz wypuść powietrze i rozluźnij dłonie. Powtórzymy to jeszcze trzy razy. Wdech. Zatrzymaj i zaciśnij dłonie. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć i wypuść. Wdech. Zatrzymaj i zaciśnij dłonie. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć i wypuść. I ostatni raz. Wdech. Zatrzymaj i zaciśnij dłonie. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Wypuść.
Przenieś teraz uwagę na swoją żuchwę. Czy jest zrelaksowana? Jeśli czujesz w niej napięcie, możesz wykonać delikatny masaż, który rozluźni to miejsce. Połóż dwa palce na twarzy pod kośćmi policzkowymi. Zacznij masaż kolistymi ruchami, masując żuchwę z obydwu stron. Tak jakbyś chciał palcami narysować kółka. Żuchwa to miejsce, gdzie często gromadzą się napięcia. Masuj ją, aż poczujesz, że jest rozluźniona. Jak to jest spacerować po parku w mroźny, słoneczny dzień? Pomyśl sobie, jak to dobrze, że twoje nogi cię niosą, płuca oddychają, a oczy pozwalają ci się cieszyć zimowym krajobrazem. Poczuj wdzięczność za tę chwilę, która trwa teraz i nigdy się nie powtórzy. Śnieg na ławce nigdy nie ułoży się dokładnie tak samo jak dziś. Ptaki zostawią na śniegu ślady, ale to już nie będą te same ptaki. Słońce będzie rzucać światło przez korony drzew, ale za każdym razem w nieco inny sposób. Oddychaj spokojnie i chłoń tę chwilę z wszystkimi kolorami, dźwiękami i zapachami, jakie cię otaczają.
Twoje życie trwa właśnie teraz. Nie ma go w przyszłości ani w przeszłości. Czasami nam się wydaje, że będziemy szczęśliwi, jak tylko wydarzy się coś, czego pragniemy. Czekamy, aż zdobędziemy lepszą pracę, znajdziemy miłość swojego życia, kupimy większe mieszkanie, nasze dzieci podrosną i będziemy mieć więcej czasu dla siebie. Ale w ten sposób nigdy nie będziemy zadowoleni, bo nasze szczęście będzie gdzieś tam, w innym miejscu. Nigdy tutaj. Bądź obecny w tej chwili. Teraz. Słyszysz głos kaczek? Tam dalej, w głębi parku, jest staw. Chodźmy zobaczyć, jak miewają się kaczki w ten mroźny, zimowy dzień. Spójrz, jak beztrosko czyszczą sobie piórka. Są tym tak pochłonięte, że nawet cię nie zauważyły. Poświęć chwilę na wsłuchanie się w odgłosy nad stawem. Nic innego nie rób, tylko słuchaj. Zrobiło się naprawdę zimno. Czujesz, jak zdrętwiały ci palce u dłoni? Pora wracać do domu. Zwróć uwagę, jak śnieg skrzypi pod butami, gdy stawiasz kroki. Wsłuchaj się w ten dźwięk. Dźwięk zimowego spaceru, który nigdy się nie powtórzy.